No bo jak nie ma ruchu, to o co zaczepić czas? Nie ma tik-tak. Nie ma wahadła. Nie ma zmiany. Czas stoi? Nie. On nawet nie istnieje. A ja wtedy zadałem sobie pytanie, którego chyba nikt wcześniej nie zadał mi tak naprawdę, o co mierzyć czas? Skoro nie ma ruchu? Skoro nie ma zmian nawet w samym ciele, a ta zmiana to też ruch i wtedy przyszło to słowo. Ciche, ale pewne. Jak dziecko, które podnosi rękę w klasie, proszę pani. Ja wiem. Czas emergentny. To nie zegarek go robi. Nie klepsydra. Nie kalendarz. Tylko ruch. Jest ruch, jest czas. Nie ma ruchu, nie ma czasu. Tyle. I to miało sens. Wszystko zaczęło klikać. Jak puzzle, które pasowały od zawsze, ale ktoś je schował do innych pudełek. Ale to jeszcze nie koniec tej myśli. Ona miała więcej warstw. Jak cebula. Albo jak sny, które śnią się w snach. I tam właśnie miała mnie zaprowadzić.